Banana.
Yeah. Whoa.
Czy piknik się udał?
Hey.
W takim razie czas wracać do domu. Pamiętajcie, żeby posprzątać po sobie.
Hey.
Doskonale, jedźmy teraz do miasta.
Hey. Whoa. Oh. Whoa. Whoa.
<gasps> O nie! Maverick, właśnie stało się coś przerażającego.
Ha. Uh-huh.
W naszym lesie wybuchł pożar. Musimy szybko coś zrobić. To może być katastrofa.
Ha.
Sami chyba nie damy rady ogarnąć tego pożaru. Będziemy potrzebować wsparcia. Zobaczmy, kto jest w mieście.
Menene? Mama, pata. Menene?
Mia, w naszym lesie wybuchł potężny pożar.
Huh?
Potrzebujemy twojej pomocy.
Mi mamo.
Uh-huh.
Musimy też poprosić Maxa o pomoc. Max, mamy wielki problem. W naszym lesie wybuchł pożar.
Lila, lila.
Maverick zauważył ten pożar, patrząc przez swój teleskop. Jeżeli go nie powstrzymamy, cały nasz las spłonie.
Menene? That.
Max, zacznij lać wodę na płomienie.
Mama.
Mama, pada.
Mia, możesz użyć tego wiadra, żeby nabrać wody z jeziora i też pomóc gasić.
Ba.
To chyba nie wystarczy, żeby ugasić te płomienie.
Huh?
Maverick, masz jakiś pomysł?
Hey.
Masz?
Na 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 ma.
Chcesz wykorzystać tę wieżę z wodą?
Oh.
Tylko jak?
Banana, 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 banana. Mama.
Dalej, Mia! Uda ci się! Tak, udało się! Woda rozlewa się wszędzie! I pożar ugaszony!
Hey.
Haha, wy mieliście darmowy prysznic!
Ha ha. Ha ha ha. Ha ha. Uh-huh.
Co tam zauważyłeś, Maverick? Myślicie, że ta pusta butelka spowodowała pożar? Tylko jak? Butelka zadziałała jak szkło powiększające, które skupiło wiązkę światła i podpaliło trawę. O, cześć, Marty!
Oh. Uh-huh.
Czy coś nie tak, Marty?
Oh.
Co, to była twoja butelka? Zostawiłeś ją tutaj? A więc zagadka pożaru rozwiązana. To była butelka, którą zostawił Marty.
Pada.
Już dobrze, Marty. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Ale na przyszłość pamiętaj, żeby zawsze sprzątać po pikniku.
Ha.
O, to świetny pomysł, Marty. Chcesz zasadzić nowe drzewa w lesie?
Bad. Hey, hey.
To bardzo miło z twojej strony.
Ha.
Świetna robota, Monster Trucki. Przeżyliśmy niemałą przygodę dzisiaj. A ciekawe, jaką przeżyjemy w następnym odcinku. Hej, Mia.
Mi mama.
Wow, ta choinka wygląda pięknie. Dobra robota.
Wana mala.
O, chyba mamy spięcie. O nie, ona się pali. Szybko, zabierz prezenty.
Oh. Hey. Oh. Huh?
Zaczekaj tutaj, zaraz zawiadomię Mavericka.
Oh. Ha. Ha ha.
Maverick, potrzebujemy twojej pomocy. I to szybko! W drogę!
Oh.
Nasza choinka świąteczna płonie. Co teraz zrobimy?
Mama, Minama.
Zaczekaj.
Babu.
Max, potrzebujemy twojej pomocy. Mamy pożar. Jedź za Maverickiem. Gazu, chłopaki! Nic się nie martw, Mia. Max i Maverick już tu są. Max, szybko, użyj swojego węża. Udało się. Uff, dobra robota, Max.
Ooh.
Już dobrze, Mia. Znajdziemy inną choinkę.
Ah.
Dobry pomysł, Maverick.
Mama. Lema.
Mia, czy mogłabyś poszukać nowej choinki z powietrza?
Hmm. Mona, Mala, Mo.
Doskonale! Zatem zróbmy to!
Hmm. Ha.
Widzisz już coś?
Mhm. Mi mama.
A, masz rację. Te wygląda na idealne. Spotkamy się tam na dole.
Hmm.
La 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 la. Oh.
I oto nasze nowe drzewko.
Minava.
Co myślicie?
Eh? Hey.
Ah. Blue.
No tak, jest całe gołe, ale zawsze możemy je udekorować.
Huh.
Miranda!
Ba ba ba. Ba ba Minama. Eh?
Wow, tylko spójrzcie na te wszystkie dekoracje. To takie miłe z twojej strony, Miranda.
Minaba.
Masz rację, Mia. To się nazywa magia świąt. Tak się cieszę, że wszyscy tak ciężko pracujecie, żeby ocalić nasze święta. Mamy nawet bałwana.
Nana, mala. Uuu, Shamu. Minamo.
Haha, tak jest, Mia. Teraz możemy otworzyć prezenty.
Ooh. Oh, Minamo.
Mama, o minama, tilala. Amana, o.
Oh.
Co to takiego? Haha, to przecież gaśnica. Dobry pomysł, Maverick. Lepiej być zabezpieczonym.
Na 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 minam.
Huh? Huh? Hey.
Aha.
Oh.
Oh.
Wesołych świąt, moi przyjaciele!
Ha.
I do zobaczenia w następnym odcinku! Hej, chłopaki, jak miło was widzieć! Patrzycie sobie na nasze miasteczko? Nie? Chcecie się ścigać? Ale... To wygląda na raczej niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne. Okej, skoro jesteście tacy odważni, powodzenia! Gotowi? Do biegu? Start! Marty, nie rób tak! To nie jest fair! Mo, zaraz zrobisz sobie krzywdę! Marty, przestań go spychać! Nie bądź taki złośliwy! Marty, uważaj! O mój Boże! Mówiłem wam, że będzie to niebezpieczne. Marty, chyba jeszcze za wcześnie, żeby celebrować zwycięstwo. O właśnie. Jesteś cały? Wyglądasz na nieźle poobijanego. Nie ruszaj się, musimy sprowadzić pomoc. Mo, musisz sprowadzić pomoc. Maverick na pewno będzie wiedział, co robić.
Hej, Maverick, wyglądasz zupełnie jak pirat. Na co tam się patrzysz?
O? Hmm?
Tak, muszę się z tobą zgodzić. Ten widok jest przepiękny. Maverick, musisz zjechać na dół. Chyba ktoś cię wzywa. Maverick, chyba wiesz, co robić, co? Cześć, Miranda. A ty co porabiasz?
Ma? Me?
Malujesz domki w naszym mieście?
Yoo-hoo! Ma?
Posłuchaj, Marty i Mo ścigali się w górach i Marty miał wypadek. Obawiam się, że zrobił sobie krzywdę. Czy mogłabyś go uleczyć, Miranda?
Me.
Dziękujemy ci. A teraz jedźmy na tą górę.
Oh.
A co powiecie na małą wspinaczkę?
Ah.
Miranda? Gdzie
Miranda? Gdzie ona się podziała?
Oh? So.
Maverick, może powinniśmy trochę odpocząć?
Aha.
Dobrze, oby tylko nie za długo. Marty potrzebuje naszej pomocy.
Oh.
Okej, ruszamy dalej w drogę. Już dobrze, Marty. Trzymaj się. Nadjeżdża Maverick i Miranda.
Ma?
Oh?
Me?
Maverick, a czy zabrałeś ze sobą ten specjalny spray do naprawy? Wydaje mi się, że włożyłeś ją do bagażnika Mirandy. Marty, zamknij oczy. Maverick zaraz użyje spraya. Mam nadzieję, że to załagodzi ten ból i wyprostuje twoją blachę. Faktycznie to działa! Marty, wyglądasz, jakbyś miał gorączkę. Miranda, czy możesz coś poradzić? Doskonale, Miranda. Marty, jak się teraz czujesz? Uff, co za ulga!
Oh. Oh.
O, to świetny pomysł, Miranda. Dziękujemy. Okej, chłopaki, gotowi na drugą rundę? Start!
Oh.
Chłopaki, pospieszcie się. Dobra robota, Mo. Wow, świetnie to odbiłeś, Max.
Oh. Oh.
Zgadnijcie, kto przyjechał dołączyć się do gry. Wygląda na to, że Max nie chce z tobą grać, Marty. Ciężko się z tobą gra. Ostatnim razem kopnąłeś piłkę tak mocno, że wylądowała na drzewie. Ale wygląda na to, że twój szczęśliwy dzień, bo zagrasz z nami.
Oh.
Marty, to była nasza ostatnia piłka.
Marty, ale się narobiło. A może zawiadomimy Mavericka i zobaczymy, czy on nam pomoże.
O. Hmm. Uff.
O, chyba ktoś cię wzywa. Czas odłożyć sztangę. Marty za bardzo odbił piłkę, która wylądowała na dnie morza. Pomożesz nam ją odzyskać? Głowa do góry, Marty. Zobacz, nadjechał Maverick. Marty, Max i Mo grali w siatkówkę i wtedy Marty tak mocno kopnął piłkę, że wylądowała w wodzie. I teraz jest pytanie, jak ją odzyskamy?
Oh.
Hej, a gdzie podział się Maverick? Wow, Maverick, a ty co wyprawiasz? Marty, szybko, usuń się z drogi! Czy coś nie tak? Wygląda na to, że twoje koło się o coś zaczepiło. Dasz radę się uwolnić? Nie? O nie! Lepiej użyj klaksonu, żeby zawiadomić Martiego. Chyba Maverick ma kłopoty, Marty. Dalej, Marty, musisz coś zrobić. Fantastycznie!
Teraz możemy powiedzieć Maxowi i Mo, że odzyskaliśmy piłkę. Wow, Marty, to był niezły strzał. Do zobaczenia wkrótce, przyjaciele.